Siemka. Czekaj, Ares. <laughs> Pan tata z tej strony. Witam. <laughs> Na grzybach jestem. Przyjechałem sobie troszkę. No oczywiście widzicie, co mam, jak na razie. Ale nie, muszę się pochwalić. Mam, wiecie co? Jednego takiego zamszoka. <laughs> Się wam pochwalę. I teraz widzę tu jakiegoś podgrzybka. No przyjechałem tu w te miejsce na takie podgrzybki, <laughs> ale wiecie co, wylazłem i nie ma nic. Tu jest jeden taki, no kurde. O, no, może być ładny nawet. Wyjadę zobaczyć. Mówię, może akurat. Widzicie, jakie tu są ładne lasy na podgrzybki. Ale jeden był. Teraz śmieciuchów już trochę jest. No patrzę, może coś jeszcze się znajdzie. No pochodzimy troszkę. Za Aresem dzisiaj było w nocy 1 stopień. <laughs> Strasznie zimno. Dlatego czekaliśmy rano trochę, żeby się trochę cieplej zrobiło. Ale nie widzę tu nic. No dobra. Pochodzimy po tych lasach. Tutaj nie widzę tu żadnego podgrzybka. Ludzie koszą. Tych podgrzybków mnóstwo. A u mnie tu nic nie ma. Wcześniej tu było troszkę, niedużo. Nie wiem, gdzie ten Ares poleciał. Co to jest? Co to za grzyb? Nie, to jakiś trójak. Dobra, idzie. W tym kierunku się przejdziemy. Parę takich przejdziemy. Parę metrów, no zobaczymy, czy tam coś będzie, czy nie. <laughs> Przełożyłem sobie taką siatkę mam. Te śmieci do siatki. <laughs> Ja cię kręcę. Znalazłem dwa kozaczki, ale patrzcie, jakie to wszystko już jest takie nijakie, że wam powiem. Nie ma nic młodego. No coś tu powoli się zbiera, ale nie wiem, czy coś tu nazbieram. Jeszcze poszukam, jestem w takich brzozach teraz, przyszłem zobaczyć, ale no, nie ma nic. No, teraz dwa takie kozaczki znalazłem, już trochę starsze. Idę na podgrzybki tam, w tamtym kierunku, ale mówię, a przejdę się tu zobaczyć, co mi zależy. Jak tu już jestem. Muszę sobie to powiesić, tą siatkę, bo taką miałem w kieszeni. A to nie wiem, czy to mnie, bo to jest takie czyste, to czy to mi żona na zakupy czasami to. <laughs> I teraz mi opierdzieli, co ty tam nosisz w tej siatce. Dobra, ja muszę sobie to powiesić.
No. Mamy reklamówkę. Następną na śmieci. O. Ładnie. Może być. Grzybków dalej nie ma. I by tu pochodzić. Zobaczymy. Po wielkich trudach. <laughs> Kozaczek. A chyba już taki starszy. Taki namoknięty. Troszkę. Z liściem. Z liściem na głowie. Nikt mu nic nie powie. <laughs> Dobra, koło takiej brzozy. Ale tu już chyba nic nie ma. Takie pojedyncze sztuki się trafiają. Widzicie. Nic świeżego, nic nowego. No nic nie ma. No. Śmieciuchy są. Jak zwykle. Ojejku, jejku. No ale najważniejsze, że śmieciuchy pozbierane. A grzybki to taki dodatek. <laughs> Idziemy tu zobaczyć. Może tu będą jakieś podgrzyby w tym rejonie. Zobaczymy. Patrzcie, jaka nora. Co tam może być w środku? <laughs> Lepiej tam muszę rąk nie wkładać, bo będzie hop, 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 hop i koniec. <laughs> I tak sobie chodzę, chodzę. I no nie ma grzybków. Śmieci coraz więcej, wam powiem. Jak tak dalej pójdzie, będę musiał to wszystko poprzekładać jakoś i te śmieciuchy no, pobrać. Tu już poczyszczone. Idziemy tam. Tam wyjdę na taką drogę leśną sobie. No i zobaczymy, czy tam jeszcze dalej trochę tego nie ma. Zobaczymy, jak tam wygląda w ogóle. Tam dawno nie byłem z tamtej strony. Zobaczymy, ile tam śmieciuchów jest. Uff. Sobie siadłem teraz. Ares. Chodź tu. Chodź tu do pana, chodź. Usiądziemy sobie na chwilę. Musimy dychnąć. Chodź tu, mordo moja. Chodź tu do pana, chodź. Chodź tu, chodź. Koteczka. No chodź tu. Mam ducha. <laughs> Musimy odetchnąć, bo przeszliśmy kawał lasu. Grzybów nie ma. Znaczy takie <laughs> pojedyncze sztuki. Szok. No ale nie musisz się na mnie pchać. Chodź tu do pana, chodź. No chodź. Siad ładnie tu koło pana, chodź tu. Chodź tu. No chodź tu, siad ładnie koło pana. No ślicznie. No tak. No. Mordula. Ale już zauważyliście, jakie <laughs> sierści zimowej dostaje. Taki gruby się robi. Grubas tu, no. Grubas. Grubo. A ten. No grzybków widzicie. No. Nic nie powiem na ten temat. Tu mam flaszki. I tu mam. I tam mam jeszcze 3 w plecaku. <laughs> Idziemy dalej, no bo jak się rozsiądziemy, no to będzie masakra. Ja cię kręcę, powiem wam. Nie chce mi się już. Teraz sobie usiądłem, to masakra jest. Ale idziemy dalej, bo mamy do samochodu spory kawałek. Grzybów nie ma. Myślałem, że jakieś podgrzybki sobie pozbieram albo cokolwiek. No kurde. Jak patrzę na te programy, jak tam zbierają te podgrzybki, tyle tych podgrzybków tu powinny być, no ale nie ma. Nie wiem dlaczego nie ma. Dobra. Idziemy dalej. No śmieciuchy najwyżej pozbieramy jeszcze po drodze i tyle. No właśnie takie śmieciuchy. Tylko że to jest butelka zwrotna. Dobra. Ona zbiera się, zanim dojdziemy do tą reklamówkę całą jeszcze do... No i trzeba to zbierać. <laughs> Już takie zawalone gdzieś tam po boku. Dobra, wyciągamy to. Jakby to było fajnie, jakby tych plastików nie produkowali. <laughs> Ale by było fajnie. Czysto. Oj, buteleczkę widzę. No muszę iść po tą butelkę. Co ja mam zrobić? Jak już ją zauważyłem, to jest. Patrzcie, tam coś jest w środku. Wolę nie wąchać. Wylejemy to i zobaczymy, co tam. Ostatnio jak ten koniak był, to myślę, że to jest woda. Chyba tak. <laughs> Powąchałem, nie śmierdzi.
Nie śmierdzi, to spoko. Okej. O właśnie. Pokażę wam sposób. Ares? A co ja tam widzę? Coś mi się tam błyszczy. Co to jest? Do tych pięknych moich drzew. A, butla. Ach, i tak mi błysło coś w oczy. Nie wiem, coś tam chyba jest w środku. To jakaś stara ziemia. Ach, dobra. Oje. Boże. Patrzcie, jakbym tam nie poszedł, to bym tego nie zauważył. Tak zakamuflowana jak ten. Jak prawdziwki. <laughs> Flasze. Gdzie to tu? Wsadzimy to tu. To wsadzimy tu. Może nie ubrudzę tej torby. <laughs> Nie przyznam się, że mam tą torbę w ogóle. <laughs> Potem powie, że... O, patrzcie, widzicie? Zobaczcie, jakie piękne drzewo, nie? Super. Do góry. To jest... Ile to lat musi rosnąć, żeby to takie wielkie drzewo. Jaka to jest potęga. Jak chcecie poczuć, jakie to jest wielkie drzewo, takie jak weźmiecie takiej średniej wielkości i takie obejmijcie sobie oburącz i popatrzcie do góry. Tak oburącz, żebyście je na klamrę sobie zrobili. I popatrzcie do góry, jak ona tam wygląda. I tak na chwilę postójcie i zobaczycie, jaka pozytywna energia jest wtedy od takiego drzewa idzie. <laughs> Jaka to jest potęga. A my jacy jesteśmy malutcy. A my potrafimy zniszczyć wszystko. Taki mały człowiek. Takie nic. Wszystko potrafi zanieczyszczyć, zniszczyć, wyciąć. Ach, szkoda gadać. Nie wiem, dlaczego tak się dzieje, ale nie wiem, zachłanność ludzka, czy... No tylko chyba, nie? Pieniądze, władza. Ajajaj. Dobra. No i tak to potem wygląda. Nie szanują ludzie przyrody, nic. To jest nasz dom. A o dom trzeba dbać, no nie? No ja myślę, że jak ktoś mieszka w domku, czy tam obojętnie, no ma swój dom, jakiś tam kącik swój, no dba o niego. No większość ludzi dba. Tak mi się wydaje przynajmniej, no nie?
To nie wiem, to się dziwię, dlaczego ludzie nie dbają właśnie o to, co nas tutaj otacza. O to wszystko. O tą całą przyrodę. O te drzewka, o tą naszą zieleń, o środowisko. Tam na niebie. Czyli powietrze nasze. To wszystko zanieczyszczają. Ach, no tak to wygląda. Nie dbają. A powinni się zastanowić nad tym, że jak tego nie będzie, to nas też nie będzie. Dobra, co my tu mamy? <laughs> Nie wiem, co to jest. Ja kręcę. Ale spróbujcie taki eksperyment sobie zrobić w lesie. Tak przytulić się do drzewa. Może to głupie jest, może jestem <laughs> jakiś taki <laughs> nienormalny albo co, ale no spróbujcie, zobaczcie, jaka jest pozytywna energia. Takie drzewo jak potrafi. No to jest no super. Jaka to jest moc taka, takiego drzewa. No. Dobra, jak tam chcecie. <laughs> To jest wasz wybór. Co to jest, powiedzcie mi. Co to jest? Ciężarek? A nie, to jest chyba... To jest z jakiegoś oświetlenia? Co tu pisze? No, takiego grzyba znalazłem, patrzcie. Taki piękny <laughs> prawdziwek. Zobaczcie. Sztuczny, ale jest. Taka gruba noga. Patrzcie. Ja trochę mała główka ma, ale... No, bierzemy, ale to ciężkie jest. To jakaś ceramika chyba. No idziemy dalej, no nie? No co? Co mamy zrobić? Pójdziemy tędy, już po lesie nie będziemy chodzić. Też bym tam wszedł sobie, ale już po prostu już mi się nie... A kurde. Ale widzę tutaj. Gdzieś buteleczkę. Tak dbają ludzie właśnie. O, szkoda. Może się to kiedyś zmieni. Może ludzie dojrzeją do tego. Oby nie było za późno. Oby nie było za późno. Ale młodzi powinni się buntować. Tych starych. No dobra, nic nie powiem. Idziemy dalej. A, telefon by mi spadł teraz, ja cię kręcę, no niemożliwe. Już nie mam jak tego brać wszystkiego. Dobra, sorry, bo bym się już wyśliznął. No ale takie rzeczy, patrzcie. Najlepsze jest to, że ja tu nie widzę tego szkła jeszcze. Albo to gdzieś wsiąkło już w ziemię, albo co. Nie wiem, ale to jest niebezpieczne, straszne. No jakby to tu, gdzie to by to dać? Może tu dam. O, dobra. Idziemy dalej.
Nie, dobra, muszę drugą rękę mieć i wyłączam. Ale mam ochotę tam wejść. Tam jest zagajnik. Tu fajne takie drzewka. Tam na pewno jakieś by grzybki rosły. Tak mi się wydaje. I tak wzdłuż tu tego brzegu iść. Ale wiecie co? <laughs> Nie, już mi się nie chce. Przełożyłem sobie już te grzybki, co tu miałem, do plecaka. Sobie wsadziłem do tej małej przegródki. Tam myślę, że tam są trzy butelki plastikowe, takie większe. To obok nich sobie tam gdzieś wsadziłem. Sobie leżą. Tu już mam full. Jeszcze tu dozbieram, tu mam full. I nie chce mi się już z tymi śmiećmi. No nie chce mi się, muszę iść już w kierunku samochodu. Już daję sobie z tymi grzybami dzisiaj spokój raczej. Nie wiem, czy bym tam coś nazbierał, ale może jeden, dwa, albo w ogóle. Znając moje <laughs> szczęście, to raczej nie będzie. Dobra, idziemy tutaj sobie tą drogą leśną. Pozbieramy jeszcze po drodze tych śmieciuchów. Ojejku, jeszcze mam daleko. Ale sprowadzi cały czas. Dobra, jestem przy samochodzie. O Jezus. Patrz, full. <coughs> Przepraszam. O kurde, muszę czapkę ściągnąć. Wiecie, bo nie wiem, jak to mam teraz wyciągnąć. Dobra, muszę spauzować. Dobra, pościągałem. Okej. Czyli cały towar już jest w samochodzie. Patrzcie. Masak. Grzybki są w tu. Tam jeszcze są trzy buteleczki. Nie będę już tego wyciągał. Ojejku. Jakieś 2,5 godziny chodzenia, może dwie po lesie. A nie wiem, nawet nie sprawdzałem na zegarku. Kurde no. A jeszcze takie coś znalazłem. To jest chyba, to mi się kojarzy z pociągami raczej, no nie? Bo to takie jest jakieś, jakby od jakiegoś światła albo coś takiego. A jak pociąg, to wiecie, co mi się kojarzy? Artur jeździ z Kaniowa pociągiem. Powiem wam tak. On tam pociągiem jedzie, fajnie, fajnie. Ja mi się fajnie patrzy, jak on tam zawsze zapierdziela na tej kolejce. Pozdrawiam cię, Artur. <laughs> Fajne masz te hobby twoje, te zapałeczki, co zbierasz. No dobrze, że dbasz o tą czystość, bo on też dba o czystość, muszę wam powiedzieć, bo tam zbiera te śmieci wszystkie, też tam różne. I nawet tym magnesem też łowi te śmieci tam z tych rzek, z tego wszystkiego. No super, ma fajny, bardzo fajny ma ten Ten swój kanał, a kanał się nazywa Kaniów Czysty Zajebisty. <laughs> No to taka nazwa jaka jest, taka jest. No naprawdę jest fajny facet, no i no super, super. Fajnie mi się, fajnie zawsze u niego tam ogląda te wszystkie filmiki, co wkłada. Jakbym mógł was tak prosić, abyście tam wpadli do niego, popatrzeć, jak to tam wygląda. Sub nic nie kosztuje, że wam tak powiem, za suba się nie płaci. No ale fajną robotę robi. Jedynie co mi się trochę tam nie pasuje u niego, u Artura, no to jedynie trochę ta muzyka tak mi nie do serca <laughs> nie wszedła, weszła mi jakoś tak, bo to nie moja muzyka, to nie mój gust po prostu, no. To tak mi tego, ale tak ogólnie wszystko, oprócz tej muzyki <laughs> jest wszystko dobrze. Także jeszcze raz, super masz kanał, polecam, wpadnijcie do Artura z Kaniowa, Kaniów Czysty, zajebisty. No, także <laughs> dla was serducho, Aresek się z wami żegna. Dziękuję bardzo. Do następnego. Trzymajcie się. Pa, pa.